Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiaj, jak widzicie, dzisiejszy odcinek jest to premiera zdrapki, spóźniona oczywiście, jak zwykle, premiera zdrapki Big Love za 5 zł, bo nie udało mi się po prostu nagrać premierki w ten dzień, kiedy była ta premierka, ale najważniejsze, że chcę ją zrobić i ją zrobię. Na dzisiejszy odcineczek zakupiłam 6 zdrapek, czyli łączna kwota dzisiejszego odcinka to 30 zł. Oczywiście mam ich, ona, może tak, jest fajna, podoba mi się. Mamy tutaj wygrywające liczby, tutaj mamy nasze liczby i jeżeli znajdziemy symbol love, możemy to przypisaną kwotę wygrać razy 2, czyli jak będzie 5, to będzie 10 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy stopnie. O, przybliżę, bo coś słabo widać. Tutaj mamy, no patrzcie, coś słabo widać. Nie wiem czego. Stopnie wygranych. Tutaj mamy 5, 10, 20, 40, 80, 100, 4, 160, 500, 4214. Nie wiem, czego tak słabo widać. Czy mi słabo widać? No, to łączna kwota dzisiejszego odcinka to 30 zł. Mamy z numerkiem 4, 19, 12, 9, 5 i 16. Nie będę leciała po kolei, tylko tak jak jest ułożone. Także mocno trzymajcie kciuki za ten odcinek. A jeszcze, jak wiecie, trwają konkursy na moim kanale. Linki do tych konkursów zostawię Wam w opisie. Jeden jest na 1500 subskrypcji, a drugi jest na 1300 subskrypcji i na konkurs na Tipply. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę wziąć udział w tych konkursach, zapraszam. I oczywiście chciałabym podziękować tym osobom, które już zrobiły wpłatę na Tipply i wzięły udział w konkursie. Bardzo, bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Także trzymajcie kciuki, a my lecimy i drapiemy, co my tutaj w tych zdrapeczkach nam się ciekawego tutaj wydrapie. Jeszcze Was troszkę tutaj przybliżę. O. I będziemy drapać. Zobaczymy, co w tych Love, Love, Big Love fajnego się tutaj wydrapie. Mamy z numerem, jak widzicie, 16. I lecimy i sprawdzamy. Mamy 18, 28, 16, i 35. I sprawdzamy. I mamy 11, 26, 19 blisko, 13. Poczekajcie, kochani. Aha, już wiem. O! Teraz będzie lepiej widać. Miałam zaciemnione, kochani, bo bateria mi padła i ściemniał mi. I teraz już powinno być dobrze. Teraz już lepiej widać. No, rewelacja. Więc przepraszam Was. Dzisiaj jestem naprawdę zmęczona, bo ten odcinek nagrywam koło 21, żeby go na następny dzień wystawić. Więc mi wybaczycie chyba tą pomyłkę. I lecimy dalej. Mamy 17, nie ma. 23 nie mamy. 33 też nie mamy. 27 też nie ma. I 25 też nie ma. Także pierwsza zdrapka Z. Już kilka premier oglądałam, to wiem, jak szukać kontrolnych, żeby się nie bawić. Czyli ZD, czyli numer 16 jest pusty. Zdrapka z numerem 16 jest pusta. Teraz mamy, kochani, zdrapkę z numerem 5 i lecimy i szukamy z numerem 5. I tak, i mamy. Mamy 34, mamy 13, mamy 18 i 33. Tam też była 18. Tak. I sprawdzamy. Mamy 11. Tak samo w tamtej zdrapce też, zobaczcie. Tu jest 11 i tu też mieliśmy <laughs> 11. Dobra, lecimy. Sprawdzamy. Może Was jeszcze troszkę przybliżę. O. I sprawdzamy. Dalej. Mamy 19 blisko. 32 blisko, ale troluję. 15, 23, 21, 16, 14 blisko, 12 blisko i 31 blisko. Ale niestety B, B, W. Czyli zdrapka z numerem 5 też jest przegrana. Aha. Lecimy teraz zdrapkę z numerem 9 i sprawdźmy, co my tutaj ciekawego wydrapiemy. I sprawdzamy. Mamy 24, 31, 25 i 15. I sprawdzamy. Mamy 33, 22, 21. O, mamy 31. Super. Super, bardzo się cieszę. Czyli na całkowitym minusie, kochani, nie będziemy. Super. Mamy 16 blisko, 27 blisko, 32 blisko, 19 i 12. A pod 31 mamy piąteczkę. Super. Bardzo się cieszę. Sprawdźmy sobie kontrolne. Jest O, O i O. Super. A tutaj mamy numerek, żeby później nie szukać. Mamy pierwsze 5 zł. Super, fajnie. Nie będzie całkowitego minusu, takiego dużego. O, teraz mamy, kochani, z numerem 12, a 12, jak wiecie, jest szczęśliwa tylko i wyłącznie dla naszej kochanej Ani Niuli ze Szczecina. Bardzo serdecznie Cię, kochana, pozdrawiam. Także lecimy. Mamy 24, 14, 13 i 22. I mamy 17, 18. O, patrzcie, mamy 22. Super! Super, bardzo się cieszę. 28, 19, 29, 26, 23 blisko, 34 i 21 blisko. Także mamy pod 22, a mamy 5 zł. Super. Bardzo się cieszę. Jest O i jest O. Nie będziemy szukać, bo widać. Dobra, super. Mamy drugą piąteczkę. Bardzo się... Ach, czekajcie, bo nie mam paznokci. Jest mi bardzo ciężko bez paznokci.
I teraz mamy z numerem 19. I sprawdzamy. 34, 28, 24 i 17. 22, 11 nie ma, 13 nie ma, 19. Aj, czego tu nie dali 19? I 29. 15 nie ma, 23 blisko, 25 blisko, 26 blisko i 35 blisko, także jest pusto, Z, ZW, czyli przegrana zdrapeczka, niestety. No i ostatnia szansa i ostatnia nadzieja, jak to w numerze 4 i sprawdzamy. I mamy 23, 25, 21 i 33. I mamy 16 nie ma, 13 nie ma, 11 nie ma, 14 nie ma, 12 nie ma, 24 blisko, zobaczcie, 26 nie ma, 35 nie ma, 28 nie ma i 17 nie ma. Także ZB jest puste. Dobrze, kochani. Zdrapki wydrapane, także podejdźmy do podsumowania. Na 6 zdrapek, na 6 zdrapek 4 zdrapeczki nam przegrały, a wygrały nam dwie, czyli tutaj mamy piąteczkę w numerze 12 i piąteczkę w numerze 9. Także jestem na minusie 20 zł. No cóż, no nie oglądałam kilka premierek. Oczywiście oglądam Wasze filmiki, ale czasami no, zapominam odpisywać, tylko łapeczkę postawiam i albo czasami ktoś ma komentarze wyłączone, ale na pewno oglądam wszystkie osoby, których subskrybuję. Także co, kochani, zapraszam Was do udziału w konkursach i widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście ta zdrapeczka pojawi się w miksach u mnie, bo jest fajna, fajnie się ją drapie, więc na pewno ona się u mnie pojawi.
Także bardzo Was, kochani, teraz proszę o łapeczki pod filmikiem, o miłe komentarze, o subskrypcję, bo codziennie ich przybywa. Jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwa i bardzo, bardzo Wam, kochani, za to dziękuję, że jesteście ze mną. Już to chyba słyszeliście nieraz, także już nie przedłużam. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!